Trener roku 2023, nie mogło być chyba inaczej, bo był to rzeczywiście niesamowity rok dla polskiej siatkówki. No i trener coraz lepiej mówiący chyba po polsku, więc mam nadzieję, że tutaj oprócz tych obowiązkowych wywiadów będą też długie rozmowy z zawodnikami.
Nie, nie. Nie, nie. Wywiady będą bardzo krótkie, tak. Będzie bardzo krótki wywiad po polsku.
No ale trzeba też porozmawiać z zawodnikami. Tutaj jest ich tylu, dostali wolno od klubów. No to chyba z nimi można porozmawiać wreszcie.
Tak jest. Tak jest, tak jest. I jest okazja dla mnie rozmawiać z nim o programie, o jak grają, jak jest okej, jest fajno.
Wiem, że trener chce zostać w tym roku troszkę dłużej. Mam nadzieję, że też I hope you will dance, you will maybe drink something, <laughs> you will enjoy this evening.
Well, maybe one drink, yeah. One drink, yes, yeah. I don't know, maybe I'll stay a little bit longer than last year.
Może zostanę troszeczkę dłużej niż w zeszłym roku. Rzeczywiście trener obiecywał, że tutaj zabawi się z nami i będzie też chciał skorzystać z tej atmosfery troszeczkę luźniejszej balu mistrzów sportu. Widziałem duże skupienie w czasie tej gali. Jednak jest taka atmosfera, że każdy cieszy się tym 2023, ale jednak patrzy w przyszłość. Everyone is looking 2024. Even enjoying 29 games.
But no pressure. Yeah, of course. No pressure at all. You know, I think if we just go for the airport, they will have to give us like a gold <laughs> medal when we arrive, and that's it. No, it's obvious. It's what we want. Everybody wants that. What is important, though, is that when I spoke to the guys first time, when I took the job, they were all players that I called. They are all federation. Everybody was there. And I said, if you want to be Olympic winner, you have to start acting like one now. Not wait for the summer 2024 and then I will push and then no, no, no. You have to prepare yourself for. So I'm trying to prepare them every way, in every way possible, for what will be 100% next season. So we have to reset everything like nothing happened and push ourselves even more out of our comfort zone in order to try to be better than we are now.
Tak, na pewno jest coś w tym, że ta presja rośnie. Im bliżej 2024 roku, być może już nawet kiedy dotrzemy na lotnisko, to powinniśmy dostać medal za to, jak ją znosimy. Ale okej, dobrze. Gdzieś na pierwszym spotkaniu z moimi zawodnikami, tam kiedy byli wszyscy powołani, byli przedstawiciele federacji, był cały sztab szkoleniowy, powiedziałem, od tego momentu, od tego dnia tak naprawdę zaczynamy misję Igrzysk Olimpijskie. Od tego momentu każdy musi dawać z siebie 100%. Nie, że w 2024 roku nagle w lecie powiemy sobie od tego momentu teraz naciskamy mocno i próbujemy osiągnąć jak najwyższą formę. Nie, musimy to wszystko osiągnąć od pierwszego dnia zgrupowania. Musimy wyjść poza swoją strefę komfortu, tak żeby być gotowymi na te wielkie wyzwania, które po kolei gdzieś do najbliższego lata przechodziła ta reprezentacja. I myślę, że rzeczywiście w tym wszystkim właśnie wówczas rozpoczęła się ta misja olimpijska, która gdzieś będzie miała uwiecznienie w Paryżu. Dobrej zabawy, trenerze. Mam nadzieję, że nie tylko z siatkarzami.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Trener Grbić, najlepszy szkoleniowiec 2023 roku.